I skrzydlate ręce, samoloty startują. Uuu, lecimy.
Dzisiaj ostatni dzień naszej akcji wakacyjnej, Lato w H C K. No i zakończenie. Myślę, że żałują nie tylko dzieci, ale również rodzice, bo oferta tych wakacji była bardzo, bardzo bogata i rzeczywiście bardzo skrzętnie wszystkie dzieci, które zostawały w czasie wakacji w domu, korzystały z tej oferty. Y, oczywiście przychodzili rodzice, dziadkowie z dziećmi, ale korzystały też grupy zorganizowane. I jak zwykle klasyka filmowa Walta Disneya przyciągała bardzo dużo dzieciaczków. Jak zwykle przedstawienia, które były przygotowane właśnie pod kątem tych młodszych i starszych dzieci również. Mieliśmy zajęcia plastyczne, to już stały punkt wakacyjny. Mieliśmy warsztaty teatralne i dzieci, które bardzo chciały się tutaj w tym kierunku troszeczkę rozwinąć, również skorzystały i warsztaty taneczne również. Myślę, że byli bardzo zadowoleni i dorośli, i dzieci, bo oferta, która była przedstawiona, no myślę, że zaspokajała wszelkie ich zainteresowania i pasje. No i dostarczała im troszeczkę rozrywki. O to nam chodziło, żeby spędziły ten czas miło, radośnie, wesoło, żeby nie było tak smutno, że nie wyjeżdżają, albo że muszą chwilowo być w domu, albo nawet dlatego, że padało, bo druga połowa sierpnia była tak fatalna, że dzieci korzystały z oferty tutaj właśnie w murach Chorzowskiego Centrum Kultury, no i mogły się też bawić wspólnie i razem. Chciałabym powiedzieć, że ta oferta, która jest przygotowywana z roku na rok, jest taka ciągle zmieniana, żeby było coś ciekawszego, żeby było coś nowego, ale żeby też były te stałe punkty, które dla dzieci są bardzo atrakcyjne, no i z których korzystają bardzo chętnie. Myślę, że możemy podsumować i powiedzieć, że akcja Lato w H C K była w pełni udana i kończymy wakacje takim akcentem taneczno-muzycznym w klubokawiarni Kultura, dyskoteka dla dzieci i tutaj też pod kątem ich jakby zainteresowań i możliwości tanecznych prowadzący będzie tą dyskotekę tutaj starał się uatrakcyjnić.
Rączki w górę, wszyscy klaszczą. Hop, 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 hop.
Zaczyna się rok szkolny w poniedziałek. My również zaczynamy działania dla dzieci już od nowego sezonu. Niedzielę, czyli niedzielne atrakcje dla dzieci. To są te rodzinne niedziele. Zapraszamy również rodziców z dziećmi, które ukończyły już trzeci rok życia, a nie mają jeszcze karty Bajtel. Można tutaj w dziale organizacji imprez od godziny dziewiątej do siedemnastej codziennie od poniedziałku do piątku tą kartę wyrobić, a karta upoważnia do kupowania biletów ze zniżką i dla dzieci, i dla rodziny dziecka, więc gorąco zapraszam. No cóż, żegnamy się wakacyjnie, ale myślę, że spotkamy się niebawem już w takim szkolno-przedszkolnym nastroju i będzie również radośnie i wesoło jak zwykle. Wszystkie informacje na stronie w w w kropka c h c k kropka p L lub pod numerami telefonu, które są też na stronie napisane. Także gorąco zapraszam i dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za aktywny i wesoły i radosny udział wakacyjny.
I jeszcze raz, wakacje, wakacje, wakacje. Głośno. Brawo, tak jest.